Czy masz problem z wolno działającym komputerem, a twój Windows ledwo włącza okna i laguje ci nawet Minecraft na niskich? Wyobraź sobie, że możesz temu zaradzić dzięki właśnie temu filmowi, w którym pokażę ci, jak przyspieszyć Windows czy twojego peceta. Ja ci pomogę, więc i ty pomóż mi, zasubskrybuj kanał z opcją dzwoneczka, automatycznie biorąc udział w konkursie z nagrodami i zostaw łapeczkę w górę i komentarz. A ja zapraszam cię na film 5 prostych sposobów na przyspieszenie systemu Windows i twojego peceta. Więc bez zbędnych ceregieli, nie przedłużając, zaczynajmy. Jednym z najlepszych sposobów na wykorzystanie pełni możliwości komputera jest zainstalowanie najnowszej aktualizacji systemu Windows 10 lub 11. Niektóre aktualizacje mogą być niewielkie, podczas gdy inne wprowadzają większe zmiany mające na celu wyszukanie najnowszych sterowników urządzeń, które mogą pomóc w poprawie wydajności. Aby sprawdzić dostępność aktualizacji, otwórz menu Windows, a następnie wybierz kolejną opcję ustawienia, aktualizacja i zabezpieczenia, Windows Update. Sprawdź aktualizację, jeżeli jakaś jest, ją zainstaluj. Drugi podpunkt jest bardzo banalny, po prostu uruchom ponownie komputer. Może się to wydawać oczywiste, ale regularne ponowne uruchamianie komputera może pomóc przyspieszyć działanie systemu. Podpunkt trzeci. Wyłącz uruchamianie programów przy uruchamianiu systemu. Wydajność komputera może znacząco spaść, gdy jednocześnie jest otwartych wiele programów i aplikacji. Wiele programów instalacyjnych wymusza w systemie Windows, aby uruchamiał zainstalowane programy zaraz po uruchomieniu komputera, co spowalnia działanie systemu. Podpunkt czwarty. Oczyszczanie dysku. Jedną z wbudowanych funkcji systemu Windows 10 jest funkcja oczyszczania dysku. Pozwala ona się pozbyć nieużytecznych plików tymczasowych, które właściwie gromadzą się na komputerze, w tym miniatur obrazów, podobnych plików programów i tymczasowych plików internetowych. Otwórz menu Windows i znajdź opcję oczyszczanie dysku, wpisując jej nazwę w pasku wyszukiwania albo wchodząc przez mój komputer i tam oczyszczając dysk. Zaznacz wszystkie elementy i kliknij OK. Możesz także oczyścić pliki systemowe. Zrób wszystko jak na załączonym obrazku. Podpunkt piąty jest także prosty, bo usuń stare oprogramowanie. Na komputerach często zainstalowane macie oprogramowanie innych firm, które niekoniecznie potrzebujesz. Oprogramowanie to często zajmuje dużo miejsca w pamięci i często jest zupełnie bezużyteczne. Aby odinstalować program, po prostu wejdź w panel sterowania, programy i funkcje i odinstaluj te programy czy gry, których nie potrzebujesz. A teraz przed nami dwie najważniejsze rzeczy, które najbardziej zoptymalizują i pomogą poprawić wydajność Twojego komputera. Wyłącz efekty specjalne. System Windows 9 wykorzystuje wiele efektów specjalnych, które mają na celu zwiększenie atrakcyjności wizualnej dla użytkownika. Są one domyślnie włączone w systemie wraz z innymi funkcjami, odpowiedzialnymi za pojawianie się i znikanie, wyświetlanie elementów, innymi specjalnymi funkcjami, które tak naprawdę bardzo obciążają komputer. Ten krok postanowiłem pokazać Wam dosyć powoli, dlatego, moi drodzy, wyszukujemy opcję System. Klikając tutaj w menu wyszukania, klikasz ten system, po czym, moi drodzy, szukamy zaawansowanych ustawień, które znajdują się tutaj. Zaawansowane ustawienia systemu.
Potem mamy efekty wizualne, planowanie użycia procesora, wykorzystywanie pamięci i pamięć wizualna. Wchodzicie w to ustawienie i tutaj, moi drodzy, w zależności od tego klikacie niestandardowe i wyłączacie tutaj większość tych opcji. Ja wyłączyłem animację paska zadań, animuj formaty i elementy wewnętrznych okien, pokaż cienie pod oknami, pokaż cienie pod wskazaniem myszy, pokaż miniatury zamiast ikon. Tutaj możecie dowolnie sobie manipulować tym, wyłączać niektóre opcje, niektóre włączać. Mi pomogły wyłączone te, które tutaj widzicie na ekranie. Klikacie zastosuj, klikacie OK. No i ta opcja, moi drodzy, jest już za nami. Ostatnią i właściwie już ostatnią opcją, która poprawi wydajność waszego komputera, wydaje mi się, że jest to też bardzo ważna opcja. Moi drodzy, musimy włączyć efekt przeźroczystości, dlatego musimy zrobić coś takiego jak znowu, jak wyszukaj, potem w tym wyszukiwarce wpisujemy ustawienia kolorów, moi drodzy, i nie ma nic bardziej prostszego, kiedy włączy wam się okienko, odznaczacie tutaj efekt przeźroczystości. Wydaje się bardzo mało, ale wierzcie mi, że te wszystkie opcje wcześniej i te, które teraz wam pokazuję z tym efektem przeźroczystości, wymagają kilku procesów Windowsa i jak dobrze wiecie, obciąża to bardzo wasz komputer. Po tych wszystkich czynnościach, moi drodzy, mi to pomogło i Windows działa bardzo szybko, mimo że jest to dziesiątka i mimo tego, że ma bardzo wiele procesów w sobie zawartych, bo kiedy będę wam chciał pokazać tutaj, to zobaczcie procesy w tle, które nie są jakimiś strasznymi programami, oprócz kilku programów, ale same procesy systemu Windows to już 85, żeby je zminimalizować, nie było ich ponad 100, wystarczy zrobić te proste kroki. Mi pomogło, mam nadzieję, że wam pomogłem. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku. Dziękuję, zostaw komentarz i do zobaczenia. Cześć!